Z Ewangelii według świętego Łukasza. Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomorę, aby móc go ujrzeć. Tamtędy bowiem miał przechodzić. Zacheusz na sykomorze, albo mówiąc innymi słowy, człowiek na drzewie. Co nam przypomina ten obraz? Bo mi przypomina Golgotę, człowieka rozpiętego na drzewie, Jezusa Chrystusa. Być może, gdy Jezus przechodził pod sykomorą i zobaczył tego biednego, małego człowieczka, zdeprawowanego, nieszczęśliwego, odrzuconego, osądzonego, małego w swoich oczach, który na tym drzewie wypatruje Jezusa. Być może, gdy Jezus to zobaczył, uświadomił sobie, że wszystko zmierza ku krzyżowi i że z wysokości krzyża także Zacheusz w swojej małości i w swojej wielkości krzyżowej zostanie zbawiony. Krzyż Zacheusza, ta sykamora, zbawiła go, dała mu nowe życie, dlatego że Jezus miał zginąć na innym drzewie, wyniesiony ponad głowy ludzi. Do zobaczenia jutro.